Uff, cześć, witamy serdecznie, jesteśmy w Tokio. Właśnie chcę was zabrać na prawdziwą rozrywkę wszystkich Japończyków, czym jest karaoke. Karaoke różni się trochę tym od naszego, że e, nie ma tego tłumu ludzi przy barze. Natomiast każdy ma wynajęty taki oto pokoik z numerkiem przypisanym, jest tych pokoi bardzo dużo. E, rezerwuje się go na jakąś godzinkę, może półtorej, może być dłużej. I oto wchodzimy, co śpiewamy? Uwaga!
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a joy on Christmas Day. I just want it for my own, more than you could ever know. Make my